Ale jest fajna, ciężko będzie mi się z nią rozstać.
Cześć, kochanie.
Nie mam prawej ręki.
No, to jak?
Nie masz prawej ręki.
1000!
Teraz już masz.
1000!
Łatwe pytania, proszę, bo dzisiaj się źle czuję.
Jesteśmy na charytatywnym pokazie mody dzieci dzieciom. W związku z tym mam do pani kilka pytań.
Bardzo proszę.
Jakie było pani najdziwniejsze marzenie z dzieciństwa?
1000 złotych. No, jaka decyzja, bo czas nas goni, słuchajcie. 1000 złotych, pas.
Najdziwniejsze marzenie?
1000 złotych po raz drugi i 1000 złotych po raz trzeci sprzedany, brawo, zapraszam!
Ojej, bardzo dobre pytanie. I chyba takim dziwnym marzeniem to było, że chciałam być aktorką.
Świetna decyzja. Chodźcie do nas. Ciekawe, czy dowiemy się, jak ten model torebki oficjalnie będzie się nazywał.
A dlaczego dziwne? Bo głównie dlatego chciałam być aktorką, żeby ubierać się w fajne sukienki.
A wyobrażacie sobie później te top modelki, które chodzą, zawiją po raz ponad jeden wielki pakiet słoneczny.
Że ja chciałem zostać strażakiem.
Można tak.
Marzyłam o tym, żeby mieć figurkę misia uszatka z takiej bajki Misiu Uszatek.
400 zł po raz drugi. Kto z Państwa dorzuci jeszcze parę złotych na taką torebkę pustą od razu nie będę się z Państwem tutaj
Nie wiem, czy oglądałaś.
Puchatek?
troczył, bo wszyscy widzę Państwo już macie u siebie w domu torebki.
Uszatek. Miś Uszatek, co klapnięte uszko ma.
400 zł, Pańska decyzja, 500 zł, brawo, dziękuję!
Nie, nie oglądałam.
Ja chciałem zostać kierowcą ciężarówki. Zawsze marzyłem o takich ogromnych samochodach i że będę kręcił taką wielką kierownicą, którą nie będzie można nawet jedną ręką normalnie gdzieś tam pracować, tylko trzeba będzie obracać ją w ten sposób.
A ja bym marzyła zostać wilkołakiem.
Wilkołakiem? No dobrze, to ja wolałabym być wampirem, to byśmy ze sobą walczyły.
Michał?
A więc trzecie pytanie.
To będzie ten model torebki, Michał?
Nie, chyba nie.
Raczej...
Uff, przepraszam, spadł mi kamień z serca.
To już chyba drugie.
Jak się będzie nazywała ta torebka?
Tak.
Pierwszy pomysł był taki hulakula, ale nie wiem, czy to nie przesada.
Skoro bociany przynoszą dzieci, to skąd się biorą małe bociany?
A czemu nie? Ba, kula i kula. Kula i kula. Bardzo proszę, mamy 1000 złotych, brawo dla Michała.
Świetne pytanie. Ale myślę, że bociany też przynoszą małe bociany.
Jeszcze proszę sprawdzić, czy się kula nie skrzywiła.
Sprawdź.
Bo zobacz, one też przynoszą małe dzieci, ale też przynoszą małe zwierzątka.
Bardzo dziękuję. Trzymaj się, bo my tam mamy takie małe zwierzątko w środku gratis. Nie trzęść za bardzo.
Kotki, pieski, więc myślę, że małe bociany też przynoszą.
Brawo, dziękuję Michałowi, proszę Państwa, za ten...
Małe bociany biorą się stąd, że
Na przykład z duperem. Kabacie. Patison. Wasza decyzja. 500 złotych.
Jest takie miejsce, w którym te małe bocianki gdzieś tam się wykluwają i później rosną, no i przychodzą już wtedy, żeby pokazać się innym, że są gotowi do tego, żeby przynieść dzieciaki gdzieś tam, gdzie one są potrzebne.
Bocianki przynoszą też małe bocianki.
100! Brawo!
Dobrze.
I dzieci, i małe bocianki.
1100 złotych po raz pierwszy.
Myślę, że to tak działa, wiesz?
Dobrze.
1100
Z planety, która produkuje same ptaki. Czyli taka planeta, gdzie tam wciąż są jeszcze dinozaury, czyli ptaki. I one do nas przylatują i dają nam dzieci. To nie ma sensu, ale coś musiałam powiedzieć.
A więc czwarte pytanie.
złotych po raz drugi. I 1500
Raczej trzecie.
Trzecie, no dokładnie.
złotych!
Dlaczego chłopaki nie płaczą?
Brawo! Fantastyczna decyzja.
Dlatego, że starają się być bardzo twardzi, ale myślę, że oni też płaczą, tylko tak mówią, że nie płaczą.
1500 po raz pierwszy. Dobra decyzja. Justyna, chcesz zobaczyć z bliska? Pachną jeszcze
Mężczyzna zawsze powinien być podporą dla kobiety i takim oparciem, dlatego on zawsze musi trzymać fason i być męski.
Gratuluję.
Dziękuję serdecznie.
A ty jak myślisz, czy chłopaki powinny płakać, czy nie?
No, jak są po prostu... No, ja myślę, że tak.
Smutni? Ja też właśnie, więc jesteśmy team chłopaki płaczą.
Czwarte pytanie. Proszę kreatywnie dokończyć zdanie. Mam 3 latka 3,5.
Sięgam główką ponad stół. Mam fartuszek z muchomorkiem, do przedszkola chodzę z workiem. Znam to.
700 złotych po raz drugi.
Najgorsze jest to, że jak miałam 3 latka 3,5, to sięgałam brodą ponad stół i tak mi zostało.
No, jaka decyzja? 800? 800, brawo, fantastycznie! Trzymaj, tu masz puste, ja noszę torebkę, to trzymaj moje.
Cały czas jestem malutka.
800 po raz pierwszy.
Ale siebie lubię.
O miłości.
3 latka 3,5, więc za półtora roczku będę jeździć na gokartach <laughs> i zostanę kierowcą motosportowym.
W tych rękawicach, szanowni państwo, kiedy państwo podajecie dłoń sąsiadowi, pęka zazdrości. Cena wywoławcza,
Mam 3 latka 3,5.
No nie wiem, nie, ja... A ja nie wiem co, mam 3 latka, 3,5, tak?
Ja mówię, mam 3 latka 3,5, a pan dokończa zdanie.
A dobra, ja mam 52,5.
Dobrze.
Latam w górę, czasem w dół. Takie życie bywa pół na pół.
Ja bym odpowiedziała, nie ogarniam 4 kół.
O, no widzisz, jeszcze nie ogarniasz, ale za chwilę będziesz ogarniała, uwierz mi.
Ja już ogarniam.
A, no to widzisz.
No ja już jeżdżę.
No to proszę, zobacz, a ja mam prawo jazdy i ja nie ogarniam.
żeby was nie oszukać, tylko powariowali, 500 złotych,
To jest bardzo dobry wiek. 5 lat dla gokartów jest bardzo dobry wiek.
A ja mam 7.
A jeździsz na gokartach?
stuwa, 50 złotych za palec.
Nie jeździsz na gokartach.
Co to jest za was?
Kiedy spróbowałam, o mało tata mnie nie zrzucił.
50 zeta za palec. Arkadiusz Malarz, profesjonalne rękawice piłkarskie z autografem wieloletniego bramkarza klubu Legia Warszawa.
Jak to nie zrzucił? To musisz ze mną spróbować. I wtedy będziesz driftowała. Wiesz, najpierw na gokartach, potem będziesz driftowała, a potem będziemy jeździły razem, dobrze?
Cena wywoławcza 500 zł.
Dobrze.
Gdzie są fani futbolu?
Dobra, dziękuję.
500 zł. Rękawice z autografem Arkadiusza Malarza. 500 zł za takie rękawice z autografem Arkadiusza Malarza.
Kto następny?
Justyna daje.